Dzień dobry! Witam Was na zajęciach. Na dzisiejszych zajęciach porozmawiamy sobie o przeciwieństwach, czyli o dwóch słowach, które się różnią od siebie. Dzisiaj porozmawiamy o takich przeciwieństwach jak gorący, coś jest bardzo gorące, albo zimny, coś jest bardzo zimne. Najpierw pokażę Wam, co może być gorące. Gorące. Co może być gorące? Może być gorące ognisko. Ogień jest bardzo gorący. Jak rozpalamy ognisko, palimy ogień, jest bardzo gorący. Zapałki. Ogień możemy rozpalić właśnie zapałkami. Jeżeli zapalimy zapałkę, pojawi się płomień, wtedy zapałki i płomień jest gorący. Zapalniczka. Zapalniczką też możemy rozpalić ogień. Jeżeli zapalimy zapalniczkę, jest wtedy gorąca, bo wytwarza ogień. Zapalniczką i zapałkami możemy zapalić świeczkę. Jeżeli zapalimy świeczkę, to świeczka będzie gorąca. Jak gotujemy, to gotujemy na palniku, na palniku kuchenki. Jeżeli zapalimy taki palnik, to będzie on gorący. Jak postawimy na nim garnek, to będziemy mogli coś ugotować, na przykład zupę. Dlatego, że będzie wytwarzał ciepło, jest gorący. Żarówka. Jeżeli żarówka się pali, tak jak ta, tak jak ta żarówka się pali, to żarówka jest gorąca wtedy. Nie wolno jej dotykać, bo możemy się oparzyć. Grill. Teraz jak jest ciepło, możemy robić właśnie grilla i możemy smażyć na grillu kiełbaski. Żeby rozpalić grill, potrzebny jest nam węgiel. Węgiel podpalamy, staje się bardzo gorący i wtedy możemy smażyć kiełbaski. Na grillu jest bardzo gorąco.
Jeżeli chcemy się czegoś napić, to możemy się napić herbaty. Herbata jest bardzo gorąca. Jeżeli wlejemy do niej wrzątek, wrzącą wodę z czajnika, to herbata jest gorąca. Żelazko. Jak prasujemy, to podłączamy żelazko do prądu. Żelazko się nagrzewa, jest bardzo gorące i wtedy możemy zacząć prasować. Suszarka do włosów. Jeżeli chcemy wysuszyć włosy, to właśnie suszymy je suszarką. Suszarka wytwarza gorące powietrze, żeby właśnie wy- mogły wyschnąć nam włosy. Powiedzieliśmy sobie, co jest gorące. Teraz powiemy sobie, co jest zimne. Zimny jest śnieg. W zimę jest śnieg. Śnieg jest zrobiony z lodu i śnieg jest bardzo, bardzo zimny. Zimna jest też góra lodowa i sople. Sople lodu są bardzo, bardzo zimne, czyli zamarznięta woda. Kostki lodu, jeżeli chcemy ochłodzić sobie jakiś napój, na przykład wodę, możemy do niej dodać kostki lodu, czyli zamarzniętą wodę. Lody. Lody też są zimne. Na pewno wszyscy je bardzo lubicie. Ja też. Lody, zimne lody. Wyjmujemy je z zamrażalnika. Tam też jest bardzo zimno. Sorbet owocowy. To też jest inny rodzaj lodów. Lodów to są lody z owoców. One też są bardzo zimne i też je trzymamy w zamrażalniku. Lodówka. W lodówce jest bardzo zimno, bo tam trzymamy jedzenie. Chcemy, żeby było świeże, dlatego jest tam niska temperatura. W lodówce jest zimno. Mrożone warzywa. Warzywa, które trzymamy w zamrażalniku, też są bardzo zimne.
I zobaczcie, wentylator. Wentylator, jak podłączymy go do prądu, zaczyna się kręcić i wytwarza zimne powietrze. Możemy się ochłodzić w upalne dni. Wentylator wytwarza zimne powietrze, dlatego jest zimny. Teraz powtórzymy sobie i będziemy decydować o tym, czy coś jest zimne, czy coś jest gorące. Zobaczcie, na tym rysunku widać zupę. Jak myślicie, zupa jest zimna czy gorąca? Oczywiście zupa jest gorąca, bardzo dobrze. Na tym rysunku macie masło. Jak myślicie, masło jest zimne czy gorące? Tak, masło jest zimne. Świetnie. Na tym rysunku macie jogurt. Jak myślicie, jogurt jest zimny czy gorący? Tak, jogurt jest zimny, bardzo dobrze. Na tym rysunku macie frytki. Jak myślicie, frytki są zimne czy gorące? Frytki są gorące, bardzo dobrze. A tutaj mamy herbatę. Herbata jest zimna czy gorąca? Gorąca oczywiście. A lody są zimne czy gorące? Zimne, no jasne. A tutaj na obrazku widzimy bałwana. Bałwan jest zimny czy gorący? Zimny, bo jest zrobiony z lodu. Mamy na obrazku arbuza. Arbuz jest zimny czy gorący? Zimny oczywiście. A tu mamy kawę. Kawa jest zimna czy gorąca? Gorąca oczywiście. Powtórzyliśmy sobie, co jest gorące, a co jest zimne. Mam nadzieję, że teraz będziecie rozróżniać właśnie te dwa pojęcia. Zimny i gorący. Do widzenia!